Historia inkuba w teologii to fascynujący, a momentami mrożący krew w żyłach przykład na to, jak proste wierzenia ludów zostają pochwycone i przekształcone przez wielkie machiny religijne doktryny. Zaczyna się od korzeni sięgających czasów przedchrześcijańskich. Wiara w nocnych dusicieli, gnębicieli, którzy przychodzą we śnie, jest dość powszechna w Starym Świecie. Germanie znali swoje mare, od tego słowa pochodzi nasz koszmar. Słowianie mieli swoje zmory, płanetniki czy dusiołki, o których za chwilę więcej. Kościół, napotykając te głębokie zakorzenione demony, nie mógł i nie chciał ich po prostu wymazać. Zamiast tego dokonał strategicznego przejęcia. Ochrzcił je na swoją modłę demoniczną. To, co było niesprecyzowanym duchem natury lub niespokojną duszą zmarłego, stało się odtąd konkretnym z imienia i celu, demonem, żołnierzem armii złego. Prawdziwy rozkwit, a właściwie ponury szczyt, legenda o inkubach osiągnęła w okresie największej gorączki czarownic. Tu kluczową rolę odegrał niesławny podręcznik inkwizytorów, właśnie Młot na czarownicę, o którym już wspominaliśmy, z tysiąc czterysta osiemdziesiątego siódmego roku. Jego autorzy Heinrich Kramer i Jacob Sprenger poświęcili inkubom i sukubom sporo miejsca, podnosząc te wierzenia do rangi dogmatu. Uznali oni bowiem cielesne związki z takimi demonami za niepodważalny dowód na pakt z diabłem i w tym momencie wiara w inkuba przestała być tylko kwestią strachu przed koszmarem, stała się potężnym narzędziem oskarżenia. Każda kobieta podejrzana o czary mogła zostać posądzona również o współżycie z inkubem, a zeznania wymuszone torturami tylko potwierdzały tę tezę. To był mechanizm samonapędzającej się spirali terroru. W renesansie temat nie zniknął. Poważni teologowie tacy jak święty Piotr z Alcantary, o którym właśnie wspominaliśmy wcześniej, czy włoski demonolog Ludovico Mario Sinistrari i pisali całe traktaty analizujące naturę tych istot, spierali się o ich fizjologię i metody działania. Wraz z nadejściem oświecenia wiara fizyczna w realność inkubów zaczęła gwałtownie słabnąć. Do głosu doszły pierwsze naukowe, jak na ówczesne czasy, wyjaśnienia. Lekarze zaczęli łączyć objawy przypisywane wizjom o inkubach z przyczynami medycznymi. Z udarami, atakami padaczki, czy co szczególnie trafne, z paraliżem sennym. Zaburzeniem, które do dziś doskonale znamy i które idealnie odwzorowuje doświadczenie przygniecenia i bezsilności, choć czy to nie jedynie zamknięcie oczu na mrok i nadanie mu nowej twarzy?